Smutna informacja. Dzisiaj jadę swoim B H ostatni raz, przynajmniej w tym sezonie. dwadzieścia tysięcy kilometrów. Mój ukochany rower. A to wszystko przez jedną drobnostkę, którą widać tutaj. Tutaj jest taka śruba, którą się przykręca z momentem czterech niutonometrów. Mimo to, że ta wartość nigdy nie była przekraczana, to ta rama została w tym miejscu wypchnięta, zaczęła niestety, ale pękać. Wydaje mi się, że ten problem jest znany. Wydaje mi się też, że producent z Hiszpanii nie będzie robić z tym problemu. Ale niestety problem jest taki, że nikt nie wymieni ramy na podstawie zdjęcia. Rower trzeba wysłać. A w tym czasie między innymi mam zaplanowane obozy, chcę trenować. W związku z tym musiałem tymczasowo kupić nowy rower. A po reklamacji zdecyduję, który z nich sprzedam. Giant w Bydgoszczy przysłał paczkę. Z dnia na dzień. Do przeniesienia siodełko, owijka, kierownica, monokokpit, specjalny zderzak, żeby łańcuch nie spadał na ramę i podkładki do kierownicy fittingowej. Samochód zastępczy, dużo mniejszy od mojego. Trochę się bałem, ale się udało. I teraz wio na drugi koniec miasta, do Tomaru, do mojego zaufanego mechanika. Obstawiam pięć godzin roboty.
No tak.
Widzisz, że dalej poszło? Krecha w sensie?
Co, no jest taka teraz bardziej biała, nie? To jakby się faktycznie rozchodziło. Dobra, tutaj widzę, że mamy to. To jest ta dodatkowa, ta twoja, no nie?
Mhm.
Dobra.
Myślałem, żeby się podzielić w jakiś sposób prasą, że jakieś takie rzeczy dla małpy to mogę wykonać.
Mhm. Coś się znajdzie. Może nawet jakieś bardziej skomplikowane rzeczy.
Kół nawet nie rozpakowuj. Ja wypnę z nich tylko tarczę.
Bardzo dobrze.
Mam już kupca.
O. Twój szpej, no i mamy pusty karton.
A fitting? Tego się najbardziej boję, wiesz? Czy się uda? No i najgorsze jest to, że ten rower mi się o wiele bardziej podoba od tego, żeby tylko ludzie mieli w życiu takie problemy, takie zmartwienia, żeby byli zawsze zdrowi. Siodełko podmieniamy, owijkę podmieniamy, kierownicę podmieniamy.
Dobrze. Tu widzę do Mostra są gadżety.
Ja się zajmę instalacją nowego siodełka, dezinstalacją starych uchwytów.
Yy, dezinstalacją yy, tarczy, bo te koła idą na sprzedaż. To jest piękny nowy kokpit sto dziesięć. Tutaj są odblaski pewnie na szprychy.
Tak, dzwonek.
I dzwonek.
To nie?
To jest do pomiaru mocy. Tutaj jest korba z pomiarem mocy, zapomniałem.
Jest. Tak, Giantowska, no nie?
Od przybytku głowa nie boli.
A tu masz do D A tu.
W takim przeciętnym sklepie rowerowym powiedz mi, ile tego jest?
Proszę bardzo. Dużo. Ale patrz, jaki dzwonek luksusowy.
Będzie okej.
Wiesz co, ja myślę, że w tej pozycji, nie? W cieniu aero go zostawimy. <laughs> Dobra.
To jest chyba jedyna marka, co dorzuca do swojego roweru takie rzeczy, nie?
Tak.
Bo normalnie ten uchwyt kosztuje jakieś sto pięćdziesiąt złotych.
Tak, i jeszcze każda przełączka kolejne pięć dych, nie?
I warto jest zarejestrować rower. Teraz już wiem dużo na ten temat. Bateria do D A to do montażu sztyc.
Proszę bardzo. Możemy ją zamontować. Nie możemy jej zamontować. <laughs> Niestety, Giant ma swój patent z rurami w kształcie D-shape, tak zwany. Za wąsko.
Smutek.
Mhm.
Jestem trochę rozczarowany.
Przepraszam. <laughs> Ja to w ogóle nie.
Ale faktycznie, kurczaki.
A jest sporo szersze.
Plus jest taki, że nie trzeba yy, bawić się z układem hamulcowym.
Tak, nie będziemy musieli... Tak, nie będziemy musieli przekładać przewodów, zmieniać klamkomanetek. Niestety. Na szczęście.
To jest taki specjalny ochraniacz, który zapobiega temu, żeby łańcuch się nie wkręcał pomiędzy korbę a ramę i bardzo często tutaj można sobie uszkodzić co najmniej lakier. Dlatego jest coś takiego, to yy, u Chińczyka można kupić to za dwadzieścia złotych, a u y, Amerykanina można kupić za y, dwadzieścia dolarów. Zderzak tak tylko złapałem, przerzutka cała jest złapana.
Dobrze.
Tylko i wyłącznie nie dokręcałem tego, bo nie mam pewności, czy dobrze zainstalowałem.
Tak, no będziemy to...
Zaczyna wyglądać jak rower. Widać, że coś robiłem. Jest prawie dobrze. Tylko jednak pan inżynier powiedział mi, że...
Tylko prawie.
Od... Tylko że odwrotnie. <laughs> Przepraszam. No są ludzie, którzy nie są stworzeni właśnie do tego. Ale jak widzisz, jakbym spojrzał, to bym się dowiedział.
To byś wiedział. <laughs> Tak.
Giant opracował nawet swój pomiar mocy wbudowany w ramię, w cenie roweru.
Wiesz, tu zaraz gumeczka będzie przychodziła.
Mhm.
I druga gumeczka tutaj jeszcze. Od razu to wepniemy.
W zestawie jest kluczyk do odpinania kabli?
Tak. O,
Nie uderzyłem po prostu do B H z cześć, bo ja jestem tutaj samozwańczym ambasadorem, wymieniajcie mi ramę, już, nie?
Mhm. Tak.
Nie, w sensie nie używałem w ogóle tego argumentu w dyskusji.
No.
Ładny jest ten rower. Pomyślę tylko, co z tą kierownicą. Co z tym mostkiem?
Przede wszystkim nie jest pęknięty.
Przede wszystkim nie jest pęknięty. Ale e, ładna, karbonowa jest ta kierownica. Ale tamta jest ładniejsza. E, więc w każdym razie w B H właśnie nie podnosiłem argumentu bycia gwiazdorem. Mm, bo bym się samego siebie brzydził trochę. Ani nie, nie szedłem do nich z jakimiś mega dużymi pretensjami, żalem. Każdy błędy popełnia. Ale może się okazać tak, że nie wiem, ktoś tam się... Sam zakręcałeś te pedały.
Wiem, wiem. Jest dobrze.
Yy...
Patrz, jak ładnie puścił.
Jest jeszcze szansa, że nie wiem, że za dwa tygodnie ktoś stwierdzi, że jednak nie chce tej ramy do Hiszpanii, tylko że wysyłają po prostu drugą na podmianę, nie? Po dwóch godzinach.
Ale już działa.
Już prawie działa.
No patrz.
Ale gdybyśmy mieli faktycznie do zmiany ten kokpit, ojo.
To byśmy zaczynali dopiero.
No.
A teraz tylko musimy pomierzyć, uciąć i złożyć.
Mhm. Nie, nie za nisko?
Nie. Idealnie. Proszę mnie to nawet nie podpuścić. Teraz musimy to dobrze wytrzeć.
Ale ładny jest, naprawdę.
Zobaczymy, jak głęboko siada ta kapa, ale nie, trochę głębiej. Widzisz? Pół milimetra. Ale zaraz to dociągniemy.
Pięknie to wygląda.
Jeszcze teraz musimy sobie...
Nawet prawie zacznie mi się podobać ten mostek. To są te zakresy wspomniane.
Mhm, tak, limity, no.
Limity, żeby łańcuch nie wypadał poza kasetę.
Jakby działa.
dwudziesta druga. Odpowietrzasz hamulce.
Tak. Ale już widać koniec.
Bąbelków koniec.
Cierpliwości.
dwudziesta druga dwadzieścia. Czyli praktycznie przeoraliśmy cały rower. Wszystko oprócz suportu.
<laughs> Tak. Taki myczek. Taki myczek będzie trzeba tu mocno,
Pięknie będzie wyglądać z tą owijką.
mocno napiąć. Trzy godziny później.
Idea jest taka, że zakładamy owijkę bez taśmy izolacyjnej.
Tak jest. Nawijamy na odwrót. I taśma będzie, ale nie tam, gdzie zazwyczaj.
Ślicznie to wygląda, powiem ci.
<laughs> Ja się stresuję przed kamerą.
To drugą jutro.
<laughs> Nie ma takiej opcji. Chyba że już serio jedzenie ci stygnie. <laughs> Powiem ci, aż sam się dziwię, że tak wyszło.
Podoba ci się ten rower?
Tak.
Teraz już bardziej? Trochę?
Tak. Teraz wygląda jak rower. Jeszcze została jedna rzecz do zrobienia.
Jaka?
Przejechać się na nim.
O, będziesz Maciek jechać.
Będę. A potem ty będziesz.
Ja sobie nawet wziąłem buty, ale nie mam siły jeździć. <laughs> dwudziesta trzecia?
Tak.
Ja pikole.
To zaledwie sześć godzin.
Już prawie wszystko gotowe. Do pierwszej jazdy. Tu się suszą gacie. Tu się ładuje do końca pomiar mocy, przerzutki. Dobra, pora na pierwszą wycieczkę. Na wszelki wypadek klucz dynamometryczny biorę ze sobą.
Czy nie jest piękny?
No jest, naprawdę. Myślałem, że mówisz o moim samochodzie zastępczym. I jeszcze się wywołuje?
Tak, z pół godziny.
Z którego roku to jest aparat?
siedemdziesiąty.
To jest...
Mieści się w kieszeni, mieści się w kieszeni tylnej rowerowej, też można go brać na rower.
Dzisiaj robimy zdjęcia spodenek. Przez przypadek całkiem z nowym rowerem.
Co on się tak tu błyszczy tu?
Tu?
No.
Karbon.
To jest mój rower. Proszę bardzo. Michał Lichtański.
<laughs> Ja mam zawsze na wszystko kupca, to jest najfajniejsze.
Dziękuję, do widzenia.
Koła, wiesz, ile od tego roweru sprzedałem?
No.
Minus tydzień. Jeszcze tydzień, zanim ten rower przyszedł, już koła od niego były sprzedane. Lekko nie było, ale chyba się udało. To jest drugi dzień. Trzeci. Wszystkie poprawki fiterskie zostały naniesione. Mm, poza jedną. Długością mostka. Bo jeśli nie zgadza się do końca długość mostka, przykładowo o jeden centymetr, to to będzie miało znaczenie na to, <laughs> jak tutaj siedzisz, czy bardziej do przodu, czy bardziej do tyłu, a w związku z tym też nie będzie zgadzała się ta odległość odtąd dotąd. Ale udało się wypracować jak na razie mały kompromis. To jest bardziej kwestia takiego subiektywnego samopoczucia. Subiektywnych rzeczy, różnicy, to to, że tutaj pozycja jest odrobinę bardziej zrelaksowana, ale to nic dziwnego, bo w B H z kolei ona była hardkorowa. I ratowały mnie tam dwie albo trzy podkładki, ale tam pozycja jest taka jak tutaj w dolnym chwycie. Więc pierwsze co, to zacząłem łapać dolny chwyt. A to z kolei wynika właśnie z tego, jak wysoka jest główka ramy. Tutaj jest nieco wyższa. Choć rozmiar roweru jest prawidłowo dobrany do mojego wzrostu, długości nóg, ogółem fittingu. Drugie wrażenie jest takie, że ten, że ten <laughs> rower jest bardziej podatny na boczne podmuchy wiatru. Być może też to wynika z tego, że ta pozycja nie jest aż tak agresywna. Przy tym nie chcę się mądrzyć, nie jestem specjalistą od bike fittingu, ale jest tak, że jeżeli na jakimś rowerze przejedziecie dwadzieścia tysięcy kilometrów, to przesiadając się na inną maszynę, moim zdaniem czuje się każdy jeden centymetr różnicy. I będzie tyczyło się to kierownicy, długości mostka, yy, chociażby przesuniętego siodełka o dwa centymetry, czy nawet centymetr na jarzmach. Z tego też względu, żeby było idealnie, bezpiecznie, komfortowo, powinienem pójść na ponowny fitting i czekać na dostawę krótszych mostków, bo ten wymienię. Na szczęście nie jest to bardzo duży wydatek w przypadku mostka aluminiowego. Czy rower mi się podoba? Tak, bardzo. Czy będę wybrzydzać? Nie, absolutnie. Tym bardziej, że są tutaj dokładnie te same komponenty. To też jest Ultegra e, D I dwa, jeszcze co prawda nie zaktualizowana, Koła są te same, siodełko przeniosłem to samo. Ubolewam właśnie tylko i wyłącznie nad tym, że tutaj sterówka jest autorskich rozmiarów Gianta i nie da się tak po prostu wziąć, przenieść sobie kokpitu z innego roweru. Ojo, jakby tak się udało, to by było po prostu przecudownie i nie byłoby absolutnie żadnego problemu z dopasowaniem pozycji na, na tej maszynie. Ale poszukam, może kiedyś w przyszłości jeszcze znajdę. A może się okaże za miesiąc, że Hiszpanie, Hiszpanie, Hiszpanii zlitują się nade mną i powiedzą, dobra, wymieniamy ci ramę i nawet przełożymy bebechy, nowy rower będzie za miesiąc, przykładowo. No to by była y, sytuacja wspaniała, wtedy ten rower po prostu y, sprzedam. Tak, ale naszła mnie taka refleksja, że człowiek jest skłonny bardzo do marudzenia, y, przesiadając się z w Maserati do Audi, o, bo to jest mniej więcej tego typu porównanie. To nie są życiowe problemy. I e, warto właśnie mieć to e, z tyłu naszej głowy, że często przejmujemy się pierdołami. No, no bo oczywiście człowiekowi robi się smutno, jak rower się psuje, ale całe szczęście, że nie wiem, że zdrowie nie jest zepsute, że rodzina nie jest zepsuta, że mamy pracę, że możemy ten sport uprawiać, bo jest mnóstwo osób takich, które marzyłyby o takim rowerze, ale nie ze względu na to, że będą miały lepszą maszynę, tylko ze względu na to, że w ogóle mogą uprawiać kolarstwo szosowe. I to mnie zawsze trochę tak otrzeźwia. Rower to nie jest wszystko. Choć oczywiście ja mam takie podejście jak spora część kolarzy, że rower to jest coś, co jest ważniejsze od samochodu. Rower to jest coś ważniejszego od komputera, telefonu i wielu różnych gadżetów wokół nas. Rower jest na piedestale. I tak jest też niestety w moim przypadku. Mniej dbam o samochód niż o rower. Jedyna rzecz, która mnie boli, to po prostu wydatki, którego akurat w tym przypadku wolałbym unikać w tym roku, bo staram się jak najwięcej inwestować w rozwój swojej firmy, a nie w nieplanowany zakup na przykład nowego roweru. Na tamtym pojeździłem tylko dwa lata. Noż kurde, jeszcze drugie tyle by był w stanie zrobić, myślę, że na spokojnie. A tak naprawdę prawidłowo skonstruowana karbonowa rama jest niemalże nieśmiertelna do pierwszego większego dzwonu. A komponenty wszystkie <laughs> można wymieniać. Każdemu z was życzę co najmniej takiego roweru. Każdemu z was e, życzę tego, żeby nauczyć się nie narzekać na rzeczy, które są tak naprawdę problemami bardzo powierzchownymi. Powtórzę jeszcze raz. Najważniejsze jest to, na co na co dzień nie zwracamy uwagi i prawdziwe problemy, których czasami nawet nie znamy i dobrze, że ich nie znamy i życzę, żebyśmy nigdy w życiu ich nie doświadczali też. Przy tej okazji serdecznie dziękuję za to, że jesteście. Dziękuję wam za to, że mnie wspieracie poprzez mój sklep, do którego link znajduje się w opisie. Zachęcam was również do obserwowania na bieżąco tego, co się dzieje na y, moim Instagramie. Cześć!